No dobra, pora zdegustować te quadruple, które uwarzyłem 11 miesięcy temu. Znaczy zabutelkowałem 11 miesięcy temu, bo tutaj mam datę no 22 stycznia, no w sumie 10 miesięcy, dobra. Teraz jest początek listopada, kiedy to degustuję, także troszeczkę wyleżakowały. Naprawdę chciałem dać im czas, żeby się wszystko ułożyło. Także mam tutaj dwie wersje. Wersję podstawową quadrupla i wersję z dodatkami suchych owoców. No i myślę, że zacznę od tej podstawowej. Dawno nie piłem tego piwa. Tam raz na jakiś czas coś tam otworzyłem. No ale nie pamiętam tutaj jak to tam wyszło. Jest lekko schłodzone piwo. Ok. Prezentuje się dobrze. Piana jest taka drobna. Bardzo ładna. Kolor taki ciemno-bursztynowy. Fajny. Na quadrupla myślę, że spoko. Czy za zimne? Chyba nie, no jest delikatnie schłodzone. No, przyjemny belgijski aromat. Przyjemny belgijski i chociaż mimo, że to jest wersja podstawowa, faktycznie się aromat kojarzy też z suchymi owocami, typu właśnie rodzynki, coś takiego. No może się trochę też utleniło, tak, ale w taką dobrą stronę. No i typowo belgijskie nuty. No i nie ma tutaj żadnych jakichś, nie ma alkoholowości w aromacie, nie ma żadnych aromatów zmywacza do paznokci, czego się czasami obawiam, jak robię piwa belgijskie. No ale przy kontroli temperatury i spokojnym podnoszeniu, przy takim sposobie fermentacji, regulacji temperaturą, no jednak można uniknąć tych niepożądanych aromatów. No, bardzo przyjemnie, podoba mi się ten zapach. Jest taki no typowo belgijski, owocowy, no i głównie suszone owoce.
No jest dosyć słodkie. Nie pamiętam, do ilu mi to ten film, no <laughs> nagrywałem pod koniec zeszłego roku pewnie, więc już nie pamiętam, czy tam nagrywałem do ile mi zeszła ta fermentacja, ale no jest delikatnie słodkie. Ekstrakt 22 balingi mam napisane. Goryczka też tam jest jakaś zaznaczona, w sumie się balansuje dosyć nieźle. Chociaż no troszeczkę może jest bardziej w stronę słodyczy niż goryczki. No ale tak w sumie w piwach belgijskich raczej jest, że to jest bardziej w stronę słodową niż ta goryczka gdzieś tam jest delikatnie zaznaczona. No spoko, spoko. Naprawdę fajnie wyszło. Nie ma żadnych wad. Znaczy nie ma żadnych wad. Ja nie czuję, <laughs> nie jestem aż takim sensorykiem, pewnie jakiś specjalista czy jakiś, jak to się mówi, sędzia piwny pewnie by coś wyczuł, ale no jestem zadowolony. Jak na moje możliwości wychwycenia jakichś tam wad, to raczej na plus, raczej wszystko w dobrą stronę. No a jak ta wersja z suszonymi owocami? I czy w ogóle to coś dało, czy będzie jakaś różnica? Zobaczmy. No, pianka jakby troszeczkę mniejsza. No, kolor identyczny, bo to jest ta sama podstawa. No ale ciekawe jak aromat. Oj, bardzo podobny. Nie, ale jak już się porównuje, to jakaś różnica jest. No tu jest tak typowo belgijsko. No tu chyba trochę bardziej jednak czuć te suszone owoce. Tak, jest bardziej owocowy ten aromat. No i właśnie, ale to są chyba już bardziej niuanse. Jakby też bardziej słodki mi się wydaje. No bardzo podobne. No ale aromat faktycznie może trochę bardziej jest ten te suszone owoce są troszeczkę bardziej uwypuklone, ale nie jakoś tak bardzo, bardzo mocno, tylko trochę.
No ale fajnie. Nie jestem w stanie tego rozbić na czynniki pierwsze i te wszystkie aromaty owocowe tutaj w stanie wyczuć. No ale pamiętam, co tam dodawałem, bo były figi i daktyle. Tak, figi i daktyle. Trudno mi powiedzieć, który z tych aromatów jest tutaj bardziej wyczuwalny, którego owocu, ale no jest inny ten aromat. Suszone owoce jednak troszeczkę tutaj zmieniły ten profil. No i ta belgijskość już jest tak troszeczkę w tle, a jednak jest więcej tych aromatów suszonych owoców na pierwszym planie. Taka jest różnica. Generalnie coś tam to dało, ale niewiele. No ale generalnie bardzo fajne piwa. Alkoholu w tym też w sumie nie czuć. W tym z owocami. Wszystko jest w porządku. Także jak najbardziej spoko. Quadrupel wyszedł mi, jestem zadowolony, ale no już ten dodatek tych suszonych owoców niewiele zmienił, niewiele to wprowadziło. No ale jakaś tam drobna różnica jest, więc warto było spróbować. <laughs> No gęste jest takie dosyć. Czuć, że to ma dosyć taką duże ciało i takie zawiesiste jest dosyć. Więc podejrzewam, że to chyba mi mocno nie zeszło. Ten dużo cukrów, dosyć sporo cukrów resztkowych zostało. Także fajnie. Bardzo, bardzo jestem zadowolony. Jednak to sterowanie tymi temperaturami chyba swoje zrobiło, bo to Balling 22, 23 mam napisane w tym z suszonymi owocami, no bo te tam cukry z owoców troszeczkę to pewnie podbiły. Więc no przy takim wysokim ekstrakcie jest to jednak dosyć ważne, żeby z tymi drożdżami belgijskimi się dobrze odpowiednio, jakby to <laughs> powiedzieć, dobrze je potraktować, żeby dały to, co trzeba, żeby nie było piwo alkoholowe i jakieś takie nieprzyjemne nuty aromatów, jakichś zmywaczy do paznokci, żeby nie powstały, no to te sterowanie temperaturą swoje zrobiło i no i myślę, że wydaje, że też te drożdże też są z Fermentum Mobile były dość dobre. Ach, teraz już jak to piwo sobie troszeczkę tak poleżało, to no czuć zdecydowanie suszony owoc na pierwszym planie, ale taki bliżej nieokreślony.
Dobra, myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o tą degustację tych kwadrupli. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!